Mechanizmów niestety.
No właśnie, chciałam się pana zapytać, bo można by to nazwać taką impotencją polityków, że nie potrafią przez tyle lat stworzyć takiego ponadpartyjnego, ponadkadencyjnego programu dla służby zdrowia, bo dolewanie pieniędzy do dziurawego garnka nic nie daje. Jako obywatel uważam, że służba zdrowia przez ostatnie 20 lub więcej lat nie zmieniła się, nawet się pogorszyła. I chciałabym pana zapytać, gdyby pan jednak był, bo jest pan dobrym kandydatem na ministra zdrowia, gdyby pan był tym ministrem zdrowia, jakby pan się zabrał za tą obecną służbę zdrowia w takiej formie, jak ona teraz jest? Co by pan z nią zrobił najpierw? Pana program na to.
Ja bym w dużym stopniu wrócił do rozwiązań z okresu kas chorych. Te kasy chorych niestety bardzo dobre rozwiązanie nie zostało skonsumowane do końca. Zanim się uformowały, zostały zlikwidowane. Oczywiście trzeba uwzględnić doświadczenia tych kolejnych 20 lat, które minęły i nie wszystko tam może było dobre, ale generalnie zdecentralizowanie tego systemu, usamodzielnienie kas chorych, to było bardzo pożyteczne. Kasa chorych mogła reagować szybko z dnia na dzień na problemy, a teraz to miesiącami trwa, zanim poprzez wszystkie szczeble administracji, do centrali, do ministerstwa i to wróci w dół. Więc wróciłbym do wielu dobrych doświadczeń kas chorych, zdecentralizował system, no i zmienił zasady finansowania, które są w tej chwili no też rozsynchronizowaliśmy systemy płac w ochronie zdrowia. Tam niektórzy zarabiają krocie, niektórzy klepią biedę ciągle. To wszystko się tak rozeszło, że to trzeba byłoby uporządkować, a z tymi zasadami nie będzie to łatwe, ale możliwe. Więc modelem byłby głównie model zdecentralizowanych kas chorych, jakkolwiek niepowielony dokładnie jak było.
No ja mam takie No.